Szósta edycja TurboFana, jesień 2020. Jest z nami Marcin Wiktoruk z zespołu OldBoys Derby. Witamy.
Witam, witam.
Marcin, na wstępie takie pytanie. OldBoys Derby, jeżeli dobrze pamiętam, miały dwie ekipy. W tym sezonie również są to dwie ekipy.
Znaczy na jesieni w tamtym roku mieliśmy jedną ekipę, co nie doczekaliśmy, no ale że tak się rozrastaliśmy, to teraz mamy dwie ekipy, tak, cały czas. I na tą ligę, i na ligę letnią mieliśmy dwie ekipy.
Dokładnie. I wiem, że macie jakąś fuzję z FC Ponalewce, zdaje się.
To znaczy z Łukaszem Gabą i z FC Ponalewce gramy ja i Michał Piątkowski, uzupełniamy składy i liczymy, że oni też nam kiedyś pomogą, jak będzie taka potrzeba, tak?
Czyli minut na boisku, jednym słowem, nie brakuje Ci.
No nie, jest trochę za mało. Chciałbym jeszcze grać w kilku drużynach, no ale to już nie można, regulamin.
To naprawdę pogratulować płuc. Super. Wspomniałeś, że jesteś obrońcą, natomiast widzieliśmy Twoje wyczyny przy strzałach. No, jedna z Twoich bramek zajęła drugie miejsce w plebiscycie na najlepszą bramkę zeszłego sezonu. No, byłem pod wrażeniem, jak na obrońcę, no po prostu, mówiąc kolokwialnie, kopyto masz nieziemskie. Czy to znaczy, że spróbujesz swoich sił w ataku, czy też obrona jest twoim filarem, jeżeli chodzi o pozycję, na której chcesz grać?
To znaczy czuję się typowy obrońca, tak? Ale tak jak każdy teraz obrońca nowoczesny lubi wychodzić do przodu. To mamy dość małe boisko, gdzie często mogę pozwolić sobie na takie zapędy, bo wiem, że dam radę wrócić jeszcze pomóc w obronie. No ale główna pozycja to jest stoper, obrona, kierowanie całą drużyną i rozgrywanie piłki, tak?
Kręgosłup, jednym słowem, zespołu. Czy w swojej karierze, która wciąż trwa oczywiście, zdarzyło Ci się grać w piłce 11-osobowej, czy też jest tylko skupiasz się na piłce takiej orlikowej, sześcioosobowej, bądź też w jakimś innym pomniejszonym wydaniu?
Nie, nie, nie. Głównym celem jest jedenastka, tak? Dla mnie duże boisko, zostawienie hektolitrów potu, bieganie, to jest coś, co chyba każdy by chciał, tak? Wszystko jest tylko po prostu udokumentowaniem tego, co chce człowiek robić na jedenastkach. Więc raczej docelowo gdzieś tam pewnie kiedyś wrócę do jakichś oldboyów już, czy weteranów, zależy kiedy w jedenastek i no i tam pewnie będę grał cały czas.
No powiem Ci, że nie musisz czekać na drużynę oldboyów, ponieważ powstała taka inicjatywa jak reprezentacja Ligi Fanów. Jest to reprezentacja, którą na pewno wystawimy do Okręgowego Pucharu Polski. Oczywiście jest to w wydaniu 11-osobowym.
Poszły pierwsze powołania, na liście jest 55 zawodników, twoje nazwisko też tam jest.
Tak, widziałem, jestem bardzo dumny, zadowolony. Chłopacy też już mi pogratulowali, bo oni wiedzą, jaki duży wkład i robię dla nas, dla nich i jak dużo mi zależy, żeby grać w takich jedenastkach.
No to tym bardziej się cieszymy, że taka okazja się nadarzy. Natomiast chciałem Cię zapytać, czy również w jedenastkach widzisz siebie na pozycji stopera, czy też może w jakiejś innej części boiska chciałbyś spróbować? Jak sądzisz?
To znaczy, jeżeli wyredukuję wagę jeszcze powiedzmy z parę kilo w dół, to sądzę, że prawa obrona, taki bardziej prawy obrońca ofensywny z zapędami do przodu, a jeżeli waga jednak nie pozwoli mi, bo lata i praca, no to zostanę na tym stoperze, tak? Tam jednak człowiek trochę ma inny ruch, inne przygotowanie.
Jasne, no to na pewno warto wspomnieć kadrze trenerskiej, która będzie się Wami opiekować. Jeżeli chodzi o ten sezon, który się dopiero zaczął, jakie cele sobie stawia Wasza drużyna? Czy Old Boysi będą walczyli o najwyższe pozycje, jeżeli chodzi konkretnie o tak zwane pudło, czy też uważacie, że liga jest na tyle silna, że no, jest to poza zasięgiem, chociaż trochę tak wspomniałem, że poza zasięgiem trochę Cię podpuszczam.
Nie, jak chyba każda drużyna ma cel jeden, wygrać to wszystko, tak? Jak jedna i druga drużyna mamy jedynie w głowie to, żeby być na pierwszym miejscu i kończyć ligę na pierwszym miejscu z uśmiechami, tak? Później spotkać się razem wspólnie z rodzinami i świętować mistrzostwo.
No właśnie, z rodzinami. Tutaj słyniecie w naszej lidze przede wszystkim, nie przede wszystkim, ale w dużej mierze ze swojego fanklubu. Rodziny, dzieci, doping głośny, flagi, które widzieliśmy wywieszone, transparenty na ogrodzeniach. No to jest coś niesamowitego, naprawdę. No teraz niestety z uwagi na dosyć specyficzne okoliczności, nie będę mówił o co chodzi, jest problem z tym, żeby przyprowadzać kibiców czy też dzieci na mecze. Czy odczuwacie to brak tego wsparcia, czy jednak w waszych głowach cały czas ci fani są tam z wami?
Zawsze fajnie mieć tego 12. przysłowiowego zawodnika, tak? I który krzyczy, coś tam cały czas, jakieś hasła. I to jest bardzo fajna atmosfera. No brakuje nam tego, no ale sam wiesz, jak, no niestety, sytuacja jaka jest i musimy się z nią pogodzić wszyscy. Ty, ja, cała Liga Fanów, więc damy radę.
I tak naprawdę każdy inny. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, TurboFan, no zakładam, że oglądałeś już wcześniejsze odcinki, wiesz jak to wygląda, wiesz jakie były wyniki, być może, jeżeli nie, no to tam zachęcam do przejrzenia historii Turbofana. Natomiast jak siebie widzisz dzisiaj? Czy postawiłeś sobie jakiś cel punktowy, czy któreś konkurencje są szczególnie wymagające twoim zdaniem, a czy są jakieś, które z uśmiechem na twarzy wykonasz 3 na 3?
Wiesz, to, tak jak powiedziałem, czuję się jako stoper, więc pozycja, która by mi bardziej odpowiadała, to żeby nikt tego nie zrobił tutaj przed tej linii, przed bramkarzem, nie? No ale że jako ofensywny ten stoper gracz, postaram się zrobić maksa, nie?
A która z konkurencji szczególnie jej wyczekujesz, czy jakby podchodzisz na luźno?
Nie, bardziej nie wyczekuję żonglerki, bo tak jak mówię, zawsze unikałem żonglerki, wolałem zrobić 10-15 km w biegu niż żonglować piłką. I rzuty karne, a raczej rzuty rożne, podkręcanie piłki, to raczej też będzie taka kula u nogi.
Powiem Ci ciekawostkę. Im bardziej zawodnik nie wierzy w siebie przy żonglerce, tym lepiej mu wychodzi, także głowa do góry. Dobra, w takim razie bramkarz już czeka, także nie będę Cię tu już więcej zatrzymywał. Do dzieła i życzę powodzenia. Marcin, większość konkurencji za nami. W niektórych szło Ci lepiej, w niektórych mniej lepiej. <laughs> Powiedz mi, jak się czujesz? Czy uważasz, że poszło Ci dobrze, czy jakąś z konkurencji chciałbyś poprawić?
Znaczy, sądzę, że poprzeczki, tak, bo bardzo dużo trenujemy poprzeczek, w ogóle robimy na treningach sobie zawody w poprzeczkę i to mogłoby być powiedzmy 3 na 3, bo na treningu wychodzi zawsze, a wiadomo, tutaj może jakiś stres, może nierozgrzanie, może za mało pobiegałem, no ciężko jest powiedzieć.
No nie jest to element, mówiąc szczerze, który się normalnie trenuje, ale dobrze wiedzieć, że macie opanowaną ten, nazwijmy to, stałym fragmentem gry. Przed nami natomiast konkurencja, w której można troszeczkę nabić punktów. Płachta. Świeżutka, jeszcze pachnie. <laughs> Jak widzisz, porównując do poprzedniej edycji Turbofana, no jest troszkę zmieniona graficznie, bardzo ładnie się prezentuje.
Będziesz mierzył w dwudziestki, jaką masz taktykę na tą konkurencję?
Jak zwykle z wolnego, mocno i pod poprzeczkę.
Pod poprzeczkę mówisz, no dobrze, to w takim razie, jeżeli pod poprzeczkę, ale w okienko walniesz dwudziestkę, przynajmniej jedną, to jednorazowo dorzucam Ci bonus 5-punktowy.
Super, cieszę się.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Ci powodzenia i do dzieła. Karuzela za nami.
Zgadza.
No widzę, że kosztowało Ci to trochę zdrowia, już tak widziałem przy dwucyfrowym obrocie, już tak troszeczkę miękkie nogi, ale udało Ci się, zresztą spektakularnie to wpakowałeś tą piłkę do siatki.
No udało się. Mogę padać, ale to piłkę zawsze trafię.
No to jest wspaniała cecha, że jesteś skoncentrowany. Wiem, chyba też domena obrońców jest taka, że piłka może przejść, ale zawodnik nie, tak? No tutaj widziałem, że skupienie na piłce, więc troszeczkę inaczej, ale najważniejsze, że skutecznie. Wynik całościowy oczywiście poznasz później, nie będziemy teraz tego zliczać, ale jak myślisz, poszło Ci dobrze, poszło Ci tak, jakbyś sobie tego życzył, czy no mimo wszystko jesteś troszeczkę rozczarowany?
No jestem rozczarowany tymi poprzeczkami, tak jak już mówiłem wcześniej. I tylko poprzeczki mnie trochę tak zmartwiły, ale sądzę, że jak na obrońcę jest dobrze.
Jest dobrze, no, noga silna, ułożona, no, nie umknęło to naszej uwadze na pewno, także myślę, że wynik będzie przyzwoity. Chciałem Cię też zapytać o taką rzecz. Sezon już zaczął się, pierwsza kolejka za nami. Zresztą Wasza ekipa już troszeczkę gra u nas. Jak oceniacie poziom organizacji Ligi Fanów? Może też w porównaniu troszeczkę do innych lig, oczywiście bez wymieniania nazwy. Czy uważacie, że kwota, jaką płacicie za udział, jest adekwatna do tego, co otrzymujecie w zamian? Czy jednak coś powinniśmy jeszcze poprawić? Jakie jest Twoje zdanie?
Sądzę, że jest wszystko w porządku, tak? Macie naprawdę profesjonalną obsługę techniczną boiska i organizację. Mogę porównać to z jedną z lig, między innymi na Ursynowie, gdzie trochę grałem w szóstkach i nie wszystko wychodziło tak jak trzeba, no a tutaj na razie nie zawiedliśmy się.
Dobrze to słyszeć naprawdę, no też chyba dlatego dwie ekipy zgłaszacie, tak, no bo sprawia wam przyjemność gra w naszej lidze. Na koniec tak chciałem cię jeszcze zapytać cele dla obu zespołów, głównej drużyny i drużyny rezerw. Czy zarówno jedna, jak i druga drużyna mierzy w awans do wyższej ligi, czy też może jedna z ekip jest taka bardziej dla fanu? Jak to wygląda?
Zgadza się. Druga drużyna, która powstała niedawno na wakacje, ona jest po prostu typowo dla zabawy, dla utrzymania tradycji, dla gry, dla samego ruchu, tak? No niestety ja w jedynce mam trochę inne wymagania do chłopaków, co oni dobrze wiedzą. Cały czas im steruję, kieruję, trenuję i staram się, żebyśmy mieli tylko jeden cel. Wygrać ligę i awansować wyżej.
Pięknie, no to mam nadzieję, że koledzy z Old Boysów numer 1 wezmą sobie do serca twoje słowa. Okej, może chciałbyś kogoś nominować do kolejnej edycji TurboFana lub też kogoś serdecznie pozdrowić.
Znaczy jeszcze wracając do tego tematu wcześniejszego, oczywiście dla drużyny drugiej, którzy powiedzmy grają ala rezerwy, drzwi do jedynki są zawsze otwarte. Zapraszamy i tyle. Nigdy nie powiedzieliśmy, że wy jesteście dwójka i koniec, tak? Jesteśmy jedną wielką rodziną, drużyną i zawsze każdy ma prawo grać jak w jednej i w drugiej.
No to piękne słowa, naprawdę też bardzo nam zależy, żeby atmosfera w naszych rozgrywkach była nie tylko sportowa, ale też taka fair czy rodzinna, także jak najbardziej wpisujecie się w te kryteria. Marcin, no w takim razie oczekuj na wynik swoich poczynań. Ja ze swojej strony serdecznie Ci dziękuję za udział, no i życzę powodzenia w sezonie dla Old Boysów, jednych i drugich. Dzięki.